Cześć, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Unturned i kontynuujemy sobie naszą serię, choć jeszcze do końca na ten moment nie wiem, co ja planuję w tym odcinku zrobić. Może jakoś rozbuduję sobie bazę. Piłę by się przydało znaleźć. Zrobiłem takie głównie, takie ważniejsze rzeczy, teraz przydałoby się troszeczkę ma takich kilka mniej ważnych porobić. I tak, piła, yy, może wydobywanie, yy, ten własne źródło paliwa. Ogródek bardziej ogarnięty, studnia, żeby mieć wodę pitną swoją. I nie wiem, co tu jeszcze może się takiego przydać z tych początkowych rzeczy. Pine Roof Planter, o kurcze. Czyli co to jest? Doniczka dachowa? Ale bajer, ja to chcę. Teraz trzeba cztery pilary pewnie. Jakiś prąd by się później przydał. <laughs> e, drobina. <laughs> Fajne. Dobra, co by tu posadzić? Może to. Co tu się najbardziej przyda? Craft, seed, drop, food and water to to daje. To całkiem sporo, przez to jest bardzo fajne. Jak blisko mogę to sadzić? Bardzo blisko. Fenomenalnie. Ile to daje? trzydzieści water i dziesięć food, czyli te dwa yy, dynie i arbuzy to tak naprawdę wszystko, co mi potrzeba. To mi się podoba. To jest fajna taktyka chyba. Wejście po drabinie wyciąga to, co było w ręce. Trzeba zapamiętać. To też w ogóle mogę zagęścić. Aha, ale z tego są pojedyncze nasiona. Ogólnie dużo klikania widzę. Aha, bo tu przy, w sumie przez ten. A, przez menu mogłem sobie to klikać, by było szybciej. Dobra, cały dach mam zasadzony. Jest ciekawie.
Wow, ale to było uderzenie. A ile tu mi drewna z tego wyleciało? Tak będzie? No coś i lepiej, dobra. No i elegancko. Eee, bronię sobie jeszcze inaczej pochowam. Bronię sobie na wystawkach pochowam. Tylko jak się robiło wystawki? Grek frame. To się chyba nazywało. A z patyków i kleju można zrobić ten <laughs> drabinę, ale fajnie. Rack. Rack to się nazywa. Dlaczego jest tylko metalowy do zrobienia? Gdzieś na tyłach bym to wybudował. Tylko się zastanawiam, w którym miejscu. Chyba jakoś tutaj. O kurczę, to potrzebuję przecież generatora. Jejku, ja zapomniałem o tym. Czyli jeszcze jerrycana potrzebuję jednego. Nie! Eee. Zjem sobie watermelona. Znaczy mam drugi, ale nie wykorzystam, bo nie będę miał już z czym nabierać. A drewnianego nie będę robił. Dobra, i trzeba jechać na stację. Czy gdzieś jeszcze? Military Checkpoint Bravo i Alpha. Fire Station, Prison, Town. Tu zrzuty. Ogólnie zrzuty same w sobie ciekawą sprawą są. Park, dorms. Nie no, to już najciekawsze chyba rzeczy widziałem. To jest jeszcze takie. Tam mogę podjechać, jak będę jechał na gas station. Na razie idziemy na gas station. A co się stanie, jak zacznę... Ojej. Rozbiłem trochę autko. Jak zacznę stąd strzelać do tego chłopa. Jejku, ja sobie go stąd mogę zabić po prostu. Ale bajer! To jest dobre na odcinek. Taki protip. Raczej to troszeczkę pod buga podbiega, ale w sumie rozwalanie wroga spoza jego zasięgu to jest takie dość taktyczne. Na, na tym polega w ogóle praca snajpera, że jego nie widać, a wróg znika z listy żywych, więc pomijając fakt, że nie, nie walę nie, ze snajperki, to jest spoko.
Jak się okazało w trakcie nagrywania poprzedniego odcinku, po odebraniu telefonu zapomniałem sobie włączyć z powrotem mikrofon, yy, przez co troszkę kilka rzeczy zrobiłem, yy, myśląc, że się nagrywa, się nie nagrywało. A też jeszcze później potem po trochę pograłem, żeby takie nudniejsze rzeczy zrobić. I w skrócie powiem, co się mniej więcej w międzyczasie wydarzyło. Yy, dorobiłem to, to, yy, kontener, poukładałem sobie bronię, znalazłem nową broń, która jest yy, blasterem, ma większe obrażenia, czego nie, yy, ciężko jest, ciężko jest to odczuć na zombiakach, ale czy w ogóle to jest nieodczuwalne na zombiakach. I jest nawet gorzej strzelać, bo jest straszny odrzut. <laughs> I można używać tego zamiast pistoletu, więc może kiedyś będę snajperki używał tu albo a tutaj tego, albo tu coś innego większego. Nie wiem, na razie sobie tego używam, bo mniej miejsca, jakbym chciał coś podmienić. I yy, będąc na farmie tutaj obok, yy, znalazłem, jeszcze widać coś co innego, yy, znalazłem klucze fioletowe. Yy, tych yy, karty, która powinna być w tym miejscu, co była, nie znalazłem już, ona się już drugi raz nie, nie pojawiła. Nie wiem dlaczego i dlaczego jej nie mam, pomimo że ją wtedy wziąłem. Yy, I z zombiaka tutaj wypadł, nie, z zombiaka tutaj wypadł mi spadochron, ale jak dzisiaj jeszcze sobie coś tam farmiłem na, na tym terenie, tak, na tym, na tym, to dwa razy, raczej za jednym razem dwa, w dwóch miejscach były dwa kolejne spadochrony, więc mam już, miałem trzy, jeden przerobiłem na szmaty i on jest bardzo fajną sprawą. Czy coś tu jeszcze ciekawego się wydarzyło? Chyba nie. Ten spadochron, y, sposób na bicie zombiaka z góry, y, wóz drabiniasty, który, <laughs> który zużywa paliwo. I, i mam pełnię te. A nie, nie ma pełni. Wyłączyłem i włączyłem grę i nie ma pełni. O nie, a była pełnia. I były zombiaki, miały czerwone oczka. To nic, na początek... Yy, na początek, jaki początek? Ja już trzy minuty gadam, tamto miało pięć minut, już jest ósma minuta, czyli w większości <laughs> osób już nie ma. Yy, żartuję. Chyba. Chciałbym żartować w tym momencie. Yy, pojedziemy sobie do dorms, zobaczyć fioletowe drzwi, czy tam coś będzie za nimi. Czyli otworzę tym kluczem faktycznie. Oczywiście jest ten brzydki zombiak. Jak widać bardzo... O! Na dwa go wzięło. To był jakiś udawany? Nie, niby normalny. Uuu! Wow! Tego jeszcze nie miałem. A to jest bardzo fajne. W craftingu to jest używane do czegoś. Mogę z tego zrobić taki niesamowity łuk, albo <gasps> to coś dziwne, co jest potrzebne, żeby tam się dostać w jakiś teleport śmieszny.
Wow! Mogę różdżkę zrobić z tego. Czekaj, a, a to jed, jedno trzeba. Ty, ja bym sobie to przerobił, skoro tego cztery i tak trzeba uzbierać, to znaczy, że to się jeszcze będzie znajdować. Yy, I ogólnie ja trochę maściłem, że ja nie przeglądałem dokładnie tych terenów, bo wiem, że gdzieś tam sobie coś sprawdzałem na necie odnośnie tych kart i dowiedziałem się, że na przykład tutaj powinna być jakaś w koszu na śmieci, a ja jej nie mam. Ojej, zdążyłem. Yy, więc no trzeba zaglądać w każdą dziurę na tej mapie. Bardzo ciężko się z tego strzela ze względu na ten odrzut. A wcześniej na dwa hity poszedł. To jakiś inny... Baa! <laughs> Kto mi tu warczy? Tu jeszcze coś może być ukryte. Ale bajer. Było. Co to jest? Do Dewastatora kolejna część. Nice. Dobra, sprawdzamy. Co ja muszę to do ręki wziąć? Co jest? Room, ze... Room zero jeden in dorms? Room zero pięć. Czyli co, kolor nie jest ważny? O co chodzi? Tu jest jeden. Nie! Nie zamykaj się. Uf. Co my tu mamy? Snajper. <gasps> Luneta. Wow! Wow! Horizontal grip. Ej, ale fajne. <laughs> Do tej broni nic nie można zamontować. E, scope. Sight. Grip. Reverso. Ej, dobre. Super. Dobra. Oczywiście jak na duba przystało, od razu wyłączę grę i włączę i zobaczę, co to będzie. Najlepiej to by było mieć wszystkie klucze i tak robić. Wtedy mógłbym sobie po prostu masowo to sprawdzać. Ale teraz sprawdzimy też to w taki sposób. Aha, ja to mogę teraz cały czas zaglądać, super. Z innego koloru, muzzle brake.
Czwórka y, luneta, super, bo do A R K, czyli jakiegoś karabinka, le- lepiej mieć, y, nie, nie, nie mieć za dużego przybliżenia. Mogę pojechać tu, szukać y, tego klucza w koszu na śmieci, co wiem o nim. Choć nie powinienem wiedzieć, <laughs> bo psuje to troszeczkę taki R P G-owy klimat. Choć przydałoby się też te rzeczy odstawić. Dobra, gdzieś tu powinno być, powinien być, powinien być jakiś kosz na śmieci. Kurczę, gdzie ja dojechałem? Jejku, ja nie w tą stronę pojechałem. Ale tu też może coś w sumie być, bo jest na tyle tych kolorów, tych kart, że w każdej lokacji w jakimś dziwnym zakamarku coś może być. Hmm, nie zdziwiłbym się, jakby gdzieś <laughs> było generowana jakaś karta przy... Przy, przy, przy którymś drzewie. Bo to jest taka w sumie miejscówka, gdzie się nie zagląda, a można by to fajnie sprytnie ukryć. Tak na stałe. Ale to chyba nie jest jakoś za sprytny pomysł, żeby chodzić i zaglądać pod każde drzewo. Ale takie skrzyneczki już prędzej. I statuetka też. O kurczę, ale fajne. <laughs> Ej, ja, chcę, ja to sobie na miniaturkę wstawię, tylko muszę sobie postawić. O tak, o. O, o, jak miło, że te ławki się rozwalają, a nie auto. Wow. O, tam jest kosz na śmieci. Kosz na śmieci też mogę rozwalić, czy sobie auto rozwalę? Sprawdźmy to. Ojej, auto też się psuje. Ju. Jest, no. Mam kartę. Niebieską. Co za gówno. Te karty się... Gdzie one są? Nie, to te karty dobrze mi to działa. Ale one są do czegoś innego w takim razie i one się jakoś gdzieś zapisują do konta. Czyli kluczy muszę szukać w takim razie, nie kart. Bo karty mi nic nie dają. Bo karty nawet znikają. Hmm. To przynajmniej tyle dobrze, bo to, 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 ale to, to w sumie dobrze jak niedobrze, bo okazuje się, że na początku, w trakcie odcinka mówiłem też głupoty pod wzglę- na temat tamtej karty. No to jedziemy do domu. <laughs> Tamto sobie założę od razu do tego dziadostwa. Zobaczę, jak to będzie się celować. Świetnie. Jest dość szybkie, bo jednak na tej ósemce jak próbowałem, to bardzo wolno się to porusza, a na czwórce dużo szybciej, a A nawet jest, można celować bez przykładania oka. <laughs> To jest fajny motyw. To jest głupie. Yy. Tak już prędzej. Tak jest spoko, nawet pod kolor. <laughs> I nawet fajnie wygląda. O, tu na lewo. Tak, to jest plac budowlany. Tu powinny być fajne rzeczy. Na pewno dużo metalu znajdę. U, jakieś może ciekawe auto. O, o, o. Nie mogę do tego wsiąść. A ja chciałem tym jeździć. Ale motocyklem mogę sobie stąd wyjechać. Coś, co nie wiem do czego służy. Harvest Builders Crystal. Wow. Kryształy można gdzieś wydobywać. Dobrze wiedzieć, bo tu chyba obok jest kryształ. Czyżbym ja mógł go rozwalić? Coś tu się zepsuło. Młotek. Tu jest jakaś dróżka taka śmieszna, na której są rzeczy. I to widzę, że nawet ciekawe rzeczy, bo chyba tam jest generator. I to nie jeden. Ojejku. Dlaczego ja tu wcześniej zaglądałem? A ja zmarnowałem sobie kanister. Gas mask nie wiem gdzie znaleźć, ale wiem, że... Wow, ale fajne! Whee! <laughs> Mogę paliwo pobierać z kałuży. To chyba ropa. A dalej się ślizgam. Kurczę, tych drzwi... A, dobra. Karty są do takich drzwi. Tego typu. A klucze są do drzwi takich z numerkami. I tam już się kolory chyba nie liczą. Ewentualnie, no, teoretycznie powinno działać jedno i drugie, ale... Tak, zieloną kartę mam, fioletową mam i tam jeszcze jakoś ost-, przed chwilą wziąłem w tego kosza, więc sporo drzwi już mogę otworzyć, tak, tego typu takich yy, elektrycznych. Elektronicznych, nie, elektrycznych chyba. Yy, to, to, to pod tym względem już mam tutaj obcykane. To już zawsze coś do przodu. Teraz tylko znaleźć gas mask, żebym mógł tam wejść do środka. Ewentualnie jakieś inne ustrojstwo i kusi mnie teraz zaglądać jeszcze tutaj, bo ostatnio tu zdechłem. O! Gra mi tu zacina, nie mogę. Za dziadostwo. Kto to optymalizował? Zresztą nawet tekstur nie ma, to są tylko kolory. Tu się dobrze zapowiadało, ale w sumie chyba nic nie było. A za dwa odcinki, ojejku, przecież tam byłem i tego nie widziałem, a to wystarczyło się tylko odwrócić. To mnie ciekawi, czy ja mogę to tym młotem rozwalić. Kurczę, a jak co się stanie? Quick save? Nie wiem jak to działa, ale co się stanie jak ja to rozwalę? Bo się na przykład da rozwalić?
Kurczę, to się tłucze po prostu. Ale to jeden ząbek się tylko ocknął. O, to się dało rozwalić! I to się będzie odnawiać! O, ale fajnie! Nie wpadłbym na to, jakby nie przeczytał opisu tego młota, że to można tutaj zbierać jakieś kryształy z tego. Znaczy, to też mi dało do myślenia, że ja znalazłem ten jeden kryształ i przy nim było napisane, że coś tam craftable i w ogóle. I wtedy pojawiły mi się też recepty. Chociaż nie, te recepty też wcześniej widziałem. Nie, trochę namieszałem. O! Coś tu było schowane? Niby nie. Amunicji trochę. Rzeczy, które już miałem. Granat. <laughs> Granat w sklepie. <laughs> Takie w gablotce ślicznie to wygląda. O kurcze. O! Ale włamanie. <laughs> Heh. Spadochron kolejny. Ale bym się teraz ucieszył, jakby nie to, że go znalazłem wcześniej. <laughs> To nie jest może najlepsza metoda walki z zombiakiem, ale jak satysfakcjonująca. Dobra. O, jest i on. O kurczę. Ja pierniczek się przestraszyłem, że to jest jakiś super ekstra boss. Ale to coś jest nie tak. To musi, to coś będzie, bo to zbytnio dobrze wygląda. Jakiś manekin, ale to krwi by nie było. O, jakiś sklep techniczny. Co to jest? Teleskop! Jakieś gówno muszę wywalić. Zjeżdżaj. Generator. Gdzie drop. <laughs> Dlaczego to tak zrobili? To jest bez sensu. Już ten A U G by był lepszy. Ej, właśnie. On jest całkiem spoko. Ej, nie mogę go wziąć nawet. On ma dwadzieścia dziewięć, a to ma czterdzieści sześć. Jeszcze jakbym inną końcówkę zamiast y, tego tłumika założył, to by były większe pewnie obrażenia. Tam są takie jakieś coś tam, co zwiększają. A ja mam chyba to, co zmniejsza w sumie nawet, tak? Ej, może tak być. Nie, nie, nie myślałem o tym wcześniej. Mm, customer service.
Alarmy się powłączały. Coś się zda- Ej, pełnia odpaliła się po raz kolejny. A ja jestem tutaj. No nie wiem, czy ja tu chcę być podczas pełni. Obstawiam, że na przykład teraz ten y, manekin może się ożyć i mnie rozwalić. Ale by, ale będzie ten. To by były wyświetlenia. Idę tam. <laughs> Ech, nie, nie krzycz na mnie. To jest tylko gra. Nie stresuj się, to jest tylko gra. Gdzie jest apteka? Trzeba mieć teraz oczy dookoła głowy. Bo oni są dużo aktywniejsi, dużo łatwiej mnie dostrzegają. Coś tu jeszcze na pewno ciekawego pominąłem, ale nie mam tyle teraz zaparcia, żeby <laughs> tyle siły woli, żeby to przeszukiwać aż tak dokładnie. Okej, idzie jakaś horda na mnie? Nie? No to czuję się troszeczkę zawiedziony. Byłem przygotowany już nawet na śmierć w tym momencie. Wziąłem drugi taki sam, X jeden V, X jeden V, tak, to jeden będzie do wyrzucenia, bo to chyba tak nic nie robi. Mogę sobie nawet jed-, jeszcze trzeci wziąć. No, trzeba by jakichś y, konkretnych miejsc tutaj szukać, bo łatwo krążyć w kółko. O! Pellas, to coś innego, tego jeszcze nie miałem. E, trzeba zrobić miejsce. Bo on mi jest... Ale fajny. Na ścianę będzie, bo pierwszy raz go widzę, to nie chcę go zostawiać. Juhu! W sumie motocykl jest fajna sprawa do szybkiego przemieszczania się. Co prawda nie skręca, ale... Ale tak poza tym jest raczej przydatny. Zwiedziłem sporo miejsc. Mail. Tamto. Została mi tak farma. Prison. Jeszcze tam nie byłem. Na kościele nic nie ma. Military Checkpoint Alpha. Northern Tunnel, w którym pewnie też będzie jakaś karta czy coś. No i szukać kluczy dalej. Tam co to jest? Na co ja patrzę? Na prison patrzę. Tam mogą być jakieś klucze czy coś. E, teraz tak, jadę tą drogą prosto i później w lewo. Które lewo? Chyba nie to lewo. No, nie to lewo. Kurczę, jak ja mogłem pomylić lewo. A, z części od broni można robić... Ru- decoy? Co to jest decoy? Shotgun, S M G, high caliber. Dobra, co to jest? Trzy się zrobiły.
Co? To <laughs> jest do ściągania uwagi potworów. No dobra, <laughs> przyda się kiedyś może. Co tu? To będziemy się tu tłuc. To nie był dobry pomysł. Co tu jeszcze jest? Oprócz tego łuku i tamtej rzeczy. Znaczy tak, do oddychania z respirator chyba, ale gdzie to się ma przydawać, to nie wiem. Components. A, filtr mogę skraftować. Ej, te telefony mi są potrzebne. O kurczę. <laughs> Bateria do defibrylatora. O, o, różdżka. Yy, staw. Czy ja gdzieś schowałem sobie jakiś staw? Czy ja je wszystkie wywalałem na bieżąco? Wywalałem na bieżąco, na pewno. A jakże. Ale duży generator. No i tyle. No to tak nie, szału nie robi. No nic, trudno. No i dobra. No. Także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Cześć!